Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Hajs z Neta, w którym omawiamy szeroko pojęte zarabianie w internecie. Na wstępie chciałbym Was zaprosić na nasz Telegram oraz Facebooka, w którym zrzeszamy ludzi, którzy w internecie zaczynają zarabiać niemałe pieniądze. Co w dzisiejszym odcinku? Dziś omówimy trzy bardzo fajne aplikacje, które zarabiają dla Was pasywnie każdego dnia. Jeśli biegasz na bieżni, spacerujesz bądź masz po prostu aktywny tryb życia, te aplikacje dadzą Ci za to ciekawe nagrody. Mówimy tu o aplikacji Sweatcoin oraz Stepler. W obu tych aplikacjach wymieniamy naszą dzienną ilość kroków na punkty lub inaczej walutę, którą możemy wymieniać na nagrody. Co możemy zdobyć? Od subskrypcji w aplikacjach takich jak Tidal czy Spotify, aż po iPhone'a trzynaście Pro. Na pierwszy ogień pójdzie aplikacja Sweatcoin. Powróciłem do niej po długim czasie, gdyż dość ciekawie zaczęli rozwijać system nagród oraz wprowadzają w lato własną kryptowalutę. Aplikacja płaci za kroki punktami Sweatcoin, które można dodatkowo zdobyć w trzech darmowych codziennych prezentach, w których pula to tysiąc coinów w każdym. Ostatnio miałem to szczęście i trafiła mi się najwyższa możliwa nagroda. Dodatkowo mamy dwudziestominutowy boost, w którym zdobywamy dwa razy więcej punktów. Ja osobiście odpalam go na bieżni i przynosi to fajne skutki, zarówno w punktach, jak i zdrowiu. Jakiś czas temu aplikacja wprowadziła dodatkową subskrypcję premium, która pozwala Wam zdobywać dwa razy więcej punktów bez ograniczeń dziennych. Dostajecie też dostęp do aukcji premium. Nagrody są naprawdę różne i zmieniają się bardzo szybko. Punkty można wymienić na subskrypcje w aplikacjach, bransoletki, zegarki, vouchery lub możecie je zbierać i licytować droższe przedmioty, takie jak konsole czy laptopy. Koszt takich rzeczy to około trzydziestu tysięcy punktów, co można zobaczyć w zakładce z licytacjami. Sam mam na celu zebranie właśnie takiej ilości punktów. Aktualnie wykupiłem jedynie dziewięćdziesięciodniową subskrypcję Tidala, która dotarła w parę minut i działa jak należy. Polecam aplikację Tidal, która ma bardzo fajną jakość dźwięku. Moi znajomi również wymieniali punkty na nagrody takie jak słuchawki i również w przeciągu miesiąca były już u nich w domu. Drugą opcją jest wymiana punktów na ich kryptowalutę startującą w wakacje. Otrzymacie jeden sztuk waluty Sweet za jednego Sweatcoina. Drugą aplikacją z mega fajnymi nagrodami jest aplikacja Stepler. Tutaj mamy bardzo podobny schemat, jednak tu stawka toczy się już naprawdę drogie nagrody, takie jak wycieczki czy iPhone trzynaście. Aplikacja jest banalnie prosta w obsłudze, tak jak poprzednio. Wyrażamy zgodę na śledzenie aktywności i możemy już działać. Za każde tysiąc kroków otrzymuję jeden punkt, a dzienny limit to dwadzieścia punktów. Dodatkowo możemy codziennie zdobywać dodatkowe punkty za reklamy. Na zarobienie na fajne nagrody trzeba trochę poczekać, jednak to aplikacja, która działa w tle i zarabia około pięćdziesiąt złotych na miesiąc za coś, co i tak robimy.
Ostatnią aplikacją, która jest obecnie przeze mnie testowana, jest aplikacja Aglet. Aglet jest aplikacją, w której za chodzenie zbieramy różne modele butów. Aplikacja jest świetnie wykonana pod względem wizualnym, jak i praktycznym. Buty możemy zbierać po prostu nabijając kroki lub zbierając je w punktach na mapie. Buty mają swoje punkty umiejętności, które sprawiają, że zależnie od danej pogody zdobywamy ich więcej lub mniej. Buty posiadają różne tiery oraz ceny, po jakich możemy nimi handlować. Buty możemy naprawiać oraz sprzedawać na punkty, które z czasem będzie można sprzedawać na giełdzie. Na ten moment polecam również ją zainstalować na swoim telefonie i po prostu testować i zbierać punkty. Z momentem wejścia na giełdę prawdopodobnie będzie można punkty wypłacić lub sprzedać prosto w aplikacji. O tej aplikacji możliwe, że powstanie oddzielny film, w którym opiszę, jak najlepiej na niej zarabiać oraz jak wypłacać środki. Link do aplikacji, dzięki którym zdobędziecie dodatkowe punkty, znajdziecie w opisie. To na tyle w dzisiejszym filmie. Zostaw komentarz i łapkę w górę oraz dołącz do naszych grup na Facebooku oraz Telegramie. Trzymajcie się, cześć.